Farming Simulator 2022, chociaż przepraszam, Farming Simulator 22, bo tak się oficjalnie nazywa, zadebiutuje w listopadzie. Teraz trwał właściwie, kiedy nagrywam ten materiał, jeszcze trwa, ale pewnie jak opublikuję, to już się skończy. Impreza farm con 21, gdzie deweloperzy właśnie w sumie przez jakieś, jakby to zsumować, no ładne kilka godzin opowiadali właśnie o nowej odsłonie serii, która ma trochę nowości, ale w dużej mierze też pozostaje jakby bardzo zbliżona formułą do tego, co fani znają i kochają, także tradycjonaliści nie mają się czego obawiać, chociaż moim zdaniem dosyć ciekawy jest system pór roku, które mają się zmieniać codziennie. W sensie jeden dzień w grze to będzie jedna pora roku, tak jest domyślnie, ale nie bójcie się, bo będzie można to zmieniać. Na przykład będzie można zmienić sobie bodajże nawet na zasadzie, że tydzień trwa jedna pora roku, więc będzie tu kustomizacja, jeżeli o to chodzi. No a pory roku oczywiście wpłyną na to nie tylko jak wygląda wizualnie mapa, ale też na to, kiedy sadzić jakie warzywa, tak? Kiedy sadzić, kiedy zasiać zboże, kiedy zbierać i trzeba też dbać o zwierzęta na przykład na zimę, więc to dosyć ciekawy element rozgrywki. Trochę opowiadano też o nowej strukturze, tak to będę chyba nazywał, strukturze gleby i ziemi. Podobno przeprojektowano ją dosyć drastycznie, to znaczy deweloperzy twierdzą, że nawet jak się chodzi postacią po ziemi teraz, czy nawet jak się jeździmy pojazdami, to czujemy różnicę w stosunku do poprzednich części. No i też oczywiście wymieniono tekstury w końcu ziemi, tak samo jakby leżącej skoszonej trawy czy skoszonego zboża na ziemi, to wszystko teraz wygląda lepiej i nie tak samo jak w poprzedniej odsłonie, więc to zawsze jest coś na plus. A propos zboża i trawy, to też są nowe tekstury, też zastosowano system, czy będzie widać, jak wiatr wpływa na właśnie wysokie zboże chociażby i to ma wyglądać jakoś w miarę imponująco. No i faktycznie na tych materiałach, które prezentują twórcy, widać te pewne takie graficzne ulepszenia. Niestety, znaczy niestety, może to wam nie przeszkadza, dostaliśmy do tego materiału gameplay w takiej formie, prosto z konferencji właśnie, więc czasem widać deweloperów, którzy prezentowali rozgrywkę, a gameplay jest za nimi w tle. Z innych nowości, takich najważniejszych, wydaje mi się, że to są linie produkcyjne. Chyba właśnie pory roku, linie produkcyjne, a ten drugi element to jest taki system, który pozwoli nam robić z naszymi produktami, na przykład ze zbożem, tak, coś innego niż tylko sprzedawać. To jest, będziemy mogli zamiast sprzedawać nasz zapas zboża, będziemy mogli przerobić go na mąkę. Bo na przykład może się okazać, że ceny w jakimś miejscu mąki są lepsze i jakby więcej zrobimy, jeżeli przerobimy najpierw zboże na mąkę, a potem sprzedamy tą mąkę. Ale możemy też przerobić mąkę i jakby stworzyć z niej jakieś pieczywo, jeżeli tak się będzie bardziej opłacało. Wszystko zależy od jakby wewnętrznej ekonomii naszej okolicy, tak? Co się będzie najbardziej opłacało, jeżeli chodzi o potencjalny zarobek.
Więc to się nazywa właśnie systemem linii produkcyjnych w tym symulatorze nowym i wydaje się całkiem ciekawym dodatkiem do takiej utrwalonej jednak formuły rozgrywki i tego, co mamy. Oczywiście skupiono się też na pojazdach, na różnych modelach, szczegółach związanych właśnie z nowymi maszynami. Maszyn ma być ponad 400 w tej podstawowej wersji, to jest chyba najwięcej w historii serii, jeżeli chodzi o to, co było w podstawce. Przy czym no, ja nie będę udawał eksperta od farming simulatorów i nie znam się po prostu na szczegółach tych maszyn, więc nie będę o tym opowiadał, ale właśnie ma być ich najwięcej, jeżeli chodzi o ilość pojazdów i maszyn w podstawowej wersji gry, no bo nie oszukujmy się, na pewno będzie sporo dodatków, tak samo jak do 19. Swoją drogą ciekawa sprawa, jeżeli nie wiecie, ciekawostka, poprzednią odsłoną tej serii był Farming Simulator 19, także nie mieliśmy ani 20, ani 21. Częściowo przez fakt, że twórcy pracowali też nad wersją next-genową, częściowo przez fakt, że no pandemia oczywiście, więc to wszystko wpłynęło na taki stan rzeczy. Bodajże w ubiegłym roku wyszedł dodatek do 19 z Alpami i a propos, mapa z dodatku Alpine Farming będzie dostępna też w wersji 2022, jeżeli ktoś polubił taki rodzaj terenu, jaki był w tej odsłonie. Prezentowano też jedną nową mapę amerykańską w USA, więc dla każdego coś dobrego, jeżeli chodzi właśnie o lokacje i tak dalej, i tak dalej. A poza tym to nadal stary, dobry Farming Simulator, tak? Z tymi wszystkimi ulepszeniami, które zostały wprowadzone w poprzednich odsłonach, czyli hodowlą zwierząt i tymi jakby fani są już przyzwyczajeni do tych nowych elementów, ale może jeszcze ktoś nie wie, ktoś zupełnie niezaznajomiony z tą serią, że tak, w Farming Simulatorze można teraz zajmować się też całkiem skutecznie i to może być duża część rozgrywki hodowlą właśnie zwierzaków. Więc wydaje mi się, że to jest ciekawa ewolucja. Nigdy, nigdy, nigdy nie grałem intensywnie w te gry, ale jak już siadałem, to jest coś takiego, co potrafi wciągnąć. To jest dosyć specyficzne oczywiście, coś jak Euro Truck Simulator czy tego typu produkcje, ale im więcej aktywności w tego typu grze, tym jakby zawsze lepiej, bo nie jesteśmy zmuszani do czegoś, co może jest dla nas trochę męczące. Też a propos tych pór roku na chwilę wrócę, warto zaznaczyć, że będzie można w ogóle je przewijać, jeżeli nie będziemy mieć nic do roboty, na przykład zimą. Ale tak, to takie tylko przypomnienie. I to by było na tyle tak naprawdę. Dajcie znać, co sądzicie o Farming Simulatorze 22. Czy w ogóle są wśród naszych widzów jacyś wierni fani tej serii i czekacie na nową odsłonę? Jeżeli tak, to dlaczego? Dajcie znać, komentujcie śmiało. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.